Mamy to. Ostatnią część sezonu 1954. Dwie poprzednie są w opisie. Zapraszam Cię do nich, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz. Jeżeli jesteś stałym widzem, to kontynuujmy to, co skończyliśmy poprzednio. Zasady są znane.
So hält die Spitze vor Farina, Ascari, Fagioli, Villoresi. Nach drei Runden hat
22, when Moss retired with falling oil pressure caused by the failure of the oil pump.
To the fairly long straight with Piquet, Patrese, Lauda, Rosberg.
22 sierpnia miało odbyć się Grand Prix Szwajcarii na torze Bremgarten. Jak się później okaże, ostatnie Grand Prix Szwajcarii w Szwajcarii, jakkolwiek to nie brzmi. Bremgarten było dość niebezpiecznym torem, chociaż po zeszłorocznej wymianie nawierzchni jest coś lepiej. Sytuacja w mistrzostwach przez przyjęte zasady jest bardzo prosta. Gonzalez, chcąc zachować szansę na tytuł, musi wygrać pozostałe 3 wyścigi. Jeżeli nie, to tytuł po raz drugi trafi do Fangio. Zgłoszenia są następujące. Mamy 6 zgłoszeń na samochodach Ferrari. Scuderia znowu spróbuje się na dwa sposoby, gdyż do Szwajcarii przytargała zarówno 625, jak i 553. Na wciąż poprawianych 625 zgłoszeni są Maurice Trintignant, Jose Froilan Gonzalez oraz Mike Hawthorn. Dwie sztuki 553 to Robert Manzon oraz Umberto Maglioli. Przy czym druga 553, tak samo jak sam Maglioli, są w rezerwie. Jedyne prywatne zgłoszenie to 500 z motorem od 625. Pojedzie nią Jacques Swaters. Scuderia na oponach Pirelli, Swaters na Englebertach. Mamy 7 zgłoszeń na samochodach Maserati. Wszystkie to 250F. Fabryka zgłasza 4 kierowców. Po tragedii z Niemiec pierwszym kierowcą zostaje Stirling Moss. Wspierać go będą Harry Schell, Sergio Mantovani i Roberto Mieres. Prywatne zgłoszenia to Emanuel de Graffenried w ramach Ecurie Burano, ale on jednak się nie zjawi. Dla Gilby Engineering pojedzie Roy Salvadori, a dla Owen Racing Organization Ken Wharton. Co ciekawe, Maserati Whartona otrzymało hamulce tarczowe, zmodyfikowany układ wydechowy oraz nowe felgi. Wharton i Salvadori na oponach Dunlopa, reszta Maserati na oponach Pirelli. Mercedes wystawia 3 sztuki W196 w otwartej wersji. Na oponach Continental pojadą Juan Manuel Fangio, Karl Kling oraz Hans Hermann. Ostatnie zgłoszenia to Gordini. Trzema T16 na oponach Engleberta pojadą Jean Behra, Clemar Bucci oraz Fred Walker. Treningo kwalifikacji miały odbyć się w piątek i sobotę. W piątek było pochmurnie, a nawierzchnia była wilgotna, przez co czasy okrążeń nie były zbyt imponujące. Bremgarten znowu upomniało się o jakąś ofiarę i padło na Manzona, który totalnie kasuje swoje 553. Z połamanymi żebrami kończy swój udział w tej imprezie. Zastępuje go Maglioli w drugiej 553. W piątek na pewno pole position zdobył Jose Froilan Gonzalez z czasem 2 minut 39 sekund i 5 dziesiątych.
Drugi był o 0,2 wolniejszy Juan Manuel Fangio, a na trzecie miejsce załapał się Moss. Najszybsze Gordini to Clemar Bucci na 10. miejscu. Czemu już mówię, że po pierwszym dniu wyniki są pewne? Bo w sobotę pogoda się załamała i zejście poniżej 3 minut graniczyło z cudem, co nie znaczy, że kilku zawodnikom się to nie udało. Do startu kierowcy ustawią się w następujący sposób. Start tego, jak się okaże, mega nudnego wyścigu potoczył się pod dyktando Fangio, który objął prowadzenie i zabrał się za budowanie przewagi. Za nim w pogoń rzucili się Kling, Gonzalez, Moss, Trintignant i Hawthorn. Kling na drugim okrążeniu obraca się i uderza w belę z sianem. Udaje się mu uruchomić silnik, ale ląduje na szarym końcu. Hawthorn, Moss oraz Herman. To oni byli głównym źródłem nielicznych emocji tego wyścigu. Fangio zwiększał swoją przewagę, co po czasie nie było takie trudne. Moss miał problemy z ciśnieniem oleju, zwolnił, że może jak mniej będzie eksploatował samochód, to uda się mu dojechać, ale koniec końców musi się wycofać. Problemy mają również Hawthorn oraz Trintignant, którzy koniec końców odpadają. Jeżeli chodzi o resztę DNF-ów, to odpadają również Clemar Bucci, Jean Behra, Fred Walker oraz Harry Schell. Odpada również Karl Kling. I to byłoby tyle informacji o tym wyścigu, bo to była niemiłosierna procesja. Procesja, którą wygrywa Juan Manuel Fangio, który dokłada najszybsze okrążenie z czasem 2 minut 39 sekund i 0,7. Drugi był Gonzalez, trzeci Herman, czwarty Mires, a piąty Mantovani. Juan Manuel Fangio zostaje mistrzem Formuły 1, ale jakie rekordy i kamienie milowe padły z tego powodu, opowiemy na końcu odcinka. Tak oto wygląda tabela, a my jedziemy do Włoch z ogromną nadzieją na dobry wyścig.
Fangio's steering has broken down. But Peter Collins, lying third, makes a sacrifice which will go down in racing history.
Looks like David Coulthard's gone off on the warm-up lap. Well, somebody certainly has, and it's a Williams, and it is David Coulthard.
Going to win in 2020 as AlphaTauri. Pierre Gasly wins the Italian Grand Prix. Oh my, oh my, is that...
5 sierpnia miało odbyć się Grand Prix Włoch na torze Monza. Fangio ma już pewny tytuł, ale to nie oznacza, że ten wyścig będzie sielanką dla Mercedesa. To prestiżowa impreza, a Włosi z Maserati i Ferrari nie będą chcieli pozwolić na to, żeby Niemcy wygrały na ich ziemi. Zgłoszenia są następujące. Mamy zgłoszeń na samochodach Ferrari.
7.
Jest trochę zamieszania, bo na początku nieoficjalnych testów w środę jest więcej kierowców niż samochodów. Koniec końców wygląda to tak. Dla Scuderii na 625 zgłoszeni są Mike Hawthorn, Umberto Maglioli, Piero Taruffi, który koniec końców nie wystartuje, oraz Maurice Trintignant. Gonzalez wystawi 553, ale prawdziwy szał to ostatnia fabryczna 625. Pojedzie nią sam Ascari, który dogadał się z Enzo, Gianni Lancia się zgodził i tadam! Jest. Ostatnie zgłoszenie to Robert Manzo na 625. Wóz zgłoszony jako Ecurie Rosier, ale podobno ze wsparciem Scuderii. Wszystkie Ferrari na oponach Pirelli. Ciekawostka, Gonzalez na chwilę pożyczył sobie 250F, żeby się tak po prostu przejechać i zobaczyć, jaki czas osiągnie. Wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. A propos Maserati, fabrykę reprezentuje 6 sztuk 250F, ale w trochę dziwnym systemie. Liderem zespołu jest Moss, ale wóz ma swój, mechanika głównego też ma swojego, a resztę zaplecza zapewnia Maserati. Jest również Luigi Villoresi, Sergio Mantovani oraz Roberto Mires. Do tego jest Louis Rosier w niebieskiej 250F. Po długiej przygodzie z Ferrari Rosier jest zainteresowany kupnem 250F i dostał taki wóz na próby. Do tego mamy dwa prywatne A6 GCM. Pojadą nimi Giovanni Deriu oraz Jorge da Ponte. Ten drugi też ma wsparcie fabryki. Wszystkie Maserati na oponach Pirelli. Mercedes rzuca do boju trzy samochody. Po testach, jakie odbyły się m.in. w środę, wystawiają dwa opływowe W196 dla Fangio oraz Klinga oraz jeden egzemplarz otwarty. Tutaj zgłoszeni są Hermann Lang oraz Hans Hermann. Ten, który będzie szybszy w treningach, ten dostanie samochód na wyścig. Mercedesy standardowo na Continentalach. Gordini wystawia 3 T16 na oponach Engleberta. Pojadą nimi Jean Behra, Clemar Bucci oraz Fred Walker. Ostatnie zgłoszenie to G.A. Vanderwell. Pan Vanderwell posyła w bój Petera Collinsa za kierownicą Vanwalla Special ze zmodyfikowanym układem chłodzenia, żeby wytrzymać upały na Monzy. Ekipa ma problemy z nowym 2,5-litrowym silnikiem, więc na ten wyścig w samochodzie będzie zamontowana jednostka o pojemności 2,3 litra o mocy 215 koni. Special na oponach Pirelli. Jak już wspomniałem wcześniej, ekipy zameldowały się na torze już w środę, żeby jak najszybciej ogarnąć samochody. Mercedes testował, który wariant jest szybszy. Maserati kombinowało z wariantami np. układu wydechowego, a Scuderia to w sumie testowała wszystko. Treningo kwalifikacje miały odbyć się w piątek i sobotę. Mercedes pokazywał świetne tempo. Sam Rudolf Uhlenhaut wykręca 2 minuty i 6 sekund, ale Maserati i Ferrari nie zamierzają odpuścić. Świetnie radził sobie Moss, jak natchniony jeździł Villoresi. Jednak to w piątek Mercedes o mało co nie nadział się na mocny prawy sierpowy. Świetny Moss oraz Ascari po niemrawym piątku w sobotę minęli się z pole position o włos. Fangio wykręcił minutę 59, co dało mu pole position. Ascari był wolniejszy o 0,2, a Moss o 0,3.
Ostatnim kierowcą, który zszedł poniżej 2 minut, był Karl Kling. Najszybsze Gordini to Jean Behra na 12, Collins Van Wallem był 16. Nie zakwalifikował się Giovanni De Rio, gdyż jego czas wynosił 3 minuty 47 sekund i 9. Kierowcy do startu ustawią się w takim oto ustawieniu. Co ciekawe, na trybunach jednym z kibiców jest pewien 14-letni jegomość, który nazywa się Mario Andretti. Pogoda była wręcz idealna. Start wyścigu to popis Klinga. Obejmuje on prowadzenie, czym zaskoczył kibiców, rywali i pewnie siebie samego. Kling jechał dobrze, ale nie mógł zbudować przewagi i po paru okrążeniach popełnia błąd, przez co spada na 5. pozycję. Prowadzenie obejmuje Fangio, ale na szóstym okrążeniu Ascari z trzeciego miejsca przypuszcza atak i obejmuje prowadzenie. Mercedes był delikatnie w kropce. Fangio był otoczony przez Włochów, Kling nie mógł się przebić, a Herman był okrążenie do tyłu przez wymianę świec. Świetnie jechał Villoresi, reszta stawki, mimo że w delikatnym rozproszeniu, to co rusz w którymś miejscu się ścierała. Aż do 23 okrążenia prowadził Ascari, ale w końcu wyprzedza go Fangio. Przy czym sam Ascari nie daje za wygraną i odbija pozycję okrążenie później. W międzyczasie Gonzalezowi rozleciała się skrzynia biegów, więc zabiera samochód, którym jechał Maglioli. W czołówce różnica między Fangio a Ascarim rzadko wynosiła więcej niż 2 sekundy. Za nimi Moss oraz Villoresi obserwowali, jak mocno mistrzowie się ścierają. Mistrzostwem komedii było to, że Gonzalez musiał zjechać do boksu, bo niewiele widział z samochodu, tak to ujmijmy. Powód był prozaiczny. Maglioli był sporo wyższy od Gonzaleza i ten drugi, żeby móc jechać samochodem tego pierwszego, musiał sobie coś podłożyć pod tyłek. Wiecie, no w takim aucie sobie fotela nie przesuniecie, ani nie podkręcicie korbką do góry. Wracając do wyścigu, w pewnym momencie Villoresi z Mossem podkręcili tempo. Wydawało się, że to właśnie 250F na tym szybkim torze są najszybsze na chwilę obecną, ale w wozie Villoresiego nie wytrzymało sprzęgło. Mimo to, że Fangio i Ascari ścierali się o prowadzenie, to w myśl starego powiedzenia, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, Moss potwierdza, że 250F to szalenie szybki wóz i obejmuje prowadzenie. Dalej w stawce ścierali się Mantovani oraz Hawthorn. Za to Kling, który nic nie widział przez zachlapane olejem gogle, rozbija swojego W196. Emocje sięgnęły zenitu, gdy najpierw Ascari wyprzedził Mossa, a później na 49. okrążeniu pękł zawór w 625 i Ascari z hukiem odpada. W walce o wygraną zostają Moss oraz Fangio. Ten drugi miał dość ciekawy problem. Gonzalez, mimo że był okrążenie w plecy, to trzymał się kurczowo Fangio, co tylko pomagało Mossowi budować przewagę. Warto dodać, że ładnie jechał Vanwall, który konsekwentnie zdobywał pozycję za pozycją swoją równą, bezbłędną jazdą.
Moss prowadził do 68 okrążenia. Musi zjechać, uzupełnić olej i wraca na tor, ale z Maserati leje się tak, że Moss musiał się w końcu wycofać i patrzeć, jak Fangio wygrywa. Ale nie denerwował się. Siedział sobie z boku, pił pewien czarny napój z bąbelkami i był zadowolony z siebie, że pokazał, co potrafi i gdyby nie awaria, to wygrałby ten wyścig. Jeżeli chodzi o resztę DNF-ów, których nie wymieniłem, to odpadli Jean Behra, Clemar Bucci, Robert Manson, Luigi Musso oraz Roberto Mires. Wyścig wygrywa Fangio, drugi był Hawthorn, na trzecim miejscu para Maglioli Gonzalez, na czwartym Hans Hermann, a na piątym Maurice Trintignant. Najszybsze okrążenie to Jose Froilan Gonzalez z czasem 2 minut i 8 dziesiątych. Tak oto wygląda tabela, a my udajemy się na finałowy wyścig do Hiszpanii.
Ascari on two leads for the first three laps.
Rennes, où il avait obtenu quelques très bons résultats sur une voiture manifestement dépassée par la concurrence.
Verstappen wins a Formula One Grand Prix, wins the Spanish Grand Prix, and is the youngest driver ever to win a Formula
24 października po dłuższej przerwie mamy finał na torze Pedralbes. Jest zgłoszone całkiem sporo samochodów, ale ludzi najbardziej ciekawią dwa dziwnie wyglądające czerwone samochody, gdyż pojawiła się Lancia. Lancia D50 to bardzo ciekawe podejście. Wóz miał 2,5-litrowe V8 o mocy 260 koni mechanicznych, zamontowane pod kątem 12 stopni. Wał napędowy szedł bokiem pod kątem, skrzynia biegów była zamontowana z tyłu. Zbiorniki paliwa były umieszczone między kołami, co poprawiało aerodynamikę i rozkład masy. Wóz był długo poprawiany, były nawet obawy, że nie uda się wystartować w tym sezonie, ale udało się samochód ogarnąć, a podczas testów na Monzy wyszło, że w rękach Ascariego Lancia potrafi być o kilka sekund szybsza niż Fangio w Mercedesie. Na oponach Pirelli wystartują Alberto Ascari oraz Luigi Villoresi. Mamy 5 zgłoszeń na samochodach Ferrari. Scuderia zgłasza 3 samochody, wystawi 2, gdyż był zgłoszony Farina, ale on się nie pojawi. I tutaj ciekawa wstawka. Nie licząc Indy 500, które często jest pomijane w statystykach Formuły 1, gdyż uważa się je za nieistotne i takie, które kolidowało z innymi wyścigami, więc ciężko jest być w dwóch miejscach naraz. Do Fariny należy pierwsza dłuższa seria wyścigów pod rząd. Zaczynając na Silverstone w 1950 roku, kończy serię w roku 1954 w Belgii. Tak jak mówię, nie licząc Indy 500, mamy tutaj 30 wyścigów z rzędu.
W naszych czasach 30 wyścigów z rzędu nic specjalnego, ale wtedy to był naprawdę dobry wynik. Wracając, 553 wystawia Hawthorn, a 625 Trintignant. Gonzalez przez kontuzję nie bierze udziału w wyścigu. 625 wystawia również dla Ecurie Rosier Robert Manson. 500 to Jacques Swaters. Swaters na Engelbertach, a reszta Ferrari na oponach Pirelli. Mamy całą masę Maserati. Połowa stawki to samochody tej marki. Fabryka wystawia 5 sztuk 250F. W składzie Stirling Moss, Roberto Mires, Sergio Mantovani, Luigi Musso oraz Francisco Godia. 250F wystawia również Owen Racing Organization, pojedzie nim Ken Wharton. W razie czego w rezerwie jest Guerino Bertocci. Do tego 250F wystawi Prince Bira, dla Ecurie Rosier Louis Rosier, Harry Schell oraz Emmanuel de Graffenried, który swój bolid dzieli z Ottorino Volontiero. Giovanni De Rio wystawia A6 GCM. Gordini zgłasza 3 sztuki T16. Zgłoszeni są Jean Behra, Jacques Pollet oraz Fred Walker, ale koniec końców przez problemy finansowe Gordini wystawia tylko dwa samochody. Egzemplarz Behry dostał hamulce tarczowe, ale największy news a propos Behry to jego transfer, gdyż od nowego sezonu będzie kierowcą Maserati. Mercedes zgłasza 3 samochody. Są to Juan Manuel Fangio, Hans Hermann oraz Karl Kling. Mercedes przytargał do Hiszpanii aż 6 samochodów, 3 otwarte i 3 zamknięte, bo tor ma taką charakterystykę, że trzeba dobrze sprawdzić, co jest szybsze. Mercedes standardowo na oponach Continentala. Ostatnie zgłoszenie to G.A. Vanderwell. Peter Collins i jego Vanwall Special na oponach Pirelli z silnikiem o pojemności 2,5 litra i mocy 250 koni mechanicznych. Treningo kwalifikacje miały odbyć się w czwartek i w piątek, gdyż w sobotę odbywał się wyścig aut sportowych. Mercedes koniec końców uznał, że użyją otwartych wersji W196. Lancia pokazuje, że jest genialnym samochodem, a Ascari, że jest genialnym kierowcą. Ascari zdobywa pole position z czasem 2 minut 18 sekund i 1 dziesiątej. Sekundę za nim wielkim wysiłkiem kwalifikuje się Fangio, a na trzecim miejscu jest Mike Hawthorn. Najszybsze Maserati to Harry Schell na czwartym miejscu. Najszybsze Gordini to Jacques Pollet na 16, a najszybszy Vanwall skończył udział w imprezie po potężnej kraksie Collinsa. Kierowcy do startu ustawiają się w takim oto ustawieniu. Widzów na tym wyścigu miało być nawet około 300 tysięcy. Start wyścigu miał odbyć się pod dyktando Ascariego oraz Fangio, ale prowadzenie obejmuje Harry Schell.
Jego dobry start to głównie efekt niskiej masy. Jako jedyny ma zatankowany samochód tylko do połowy. Sam Fangio na początku traci kilka pozycji, męcząc się ze swoim samochodem. Źle zaczyna się przygoda Lancii z Formułą 1. Już na pierwszym okrążeniu przez problemy z hamulcami odpada Villoresi. Ascari po tym, jak dość szybko odzyskał prowadzenie, to prowadzi do ósmego okrążenia, kiedy zjeżdża do pit stopu przez problemy ze sprzęgłem. Po długim postoju wraca, ale okrążenie później musi się wycofać. Co za katastrofa dla Lancii. Po tym jak odpada Ascari, na czele mamy Harry'ego Schella, którego gonią Trintignant i Hawthorn. To ten drugi zaprosi lidera wyścigu do pojedynku na dohamowanie. Na jednym z zakrętów obydwaj hamują tak późno jak to możliwe i bitwę tą wygrywa Hawthorn. Schell uszkadza samochód, co sprawia, że dalej traci tę pozycję. Spada również za Maurice'a Trintignant oraz Juana Manuela Fangio, a później to w ogóle się wycofuje. Sam Trintignant musi zjechać załatać wyciek oleju, więc Hawthorn jedzie komfortowo na pierwszym miejscu. Mercedesy nie są zbyt dużym zagrożeniem, bo mają problemy z układem wtryskowym. Jeżeli chodzi o DNF-y, to poza wymienionymi odpadają również Robert Manson, Jacques Swaters, Jean Behra, Stirling Moss, Jacques Paulette, Maurice Trintignant, który koniec końców musi się wycofać przez te swoje wycieki oleju, Hans Hermann, ekipa od de Graffenrieda oraz Sergio Mantovani. Pod koniec wyścigu wydawało się, że nic się nie wydarzy i wyścig wygra Hawthorn, a Fangio będzie drugi. I sprawdziło się 50% tej przepowiedni, bo Hawthorn faktycznie wyścig wygrał. Za to Fangio padł ofiarą największego potykacza tego wyścigu – gazet. Na torze była masa śmieci, w tym właśnie gazet, które przeszkadzały. Jedna z nich wpadła na grill Mercedesa Fangio, co sprawiło, że ten zaczął się przegrzewać. W sensie Mercedes, nie Fangio. I El Maestro, żeby nie zagotować auta, musiał delikatnie odpuścić, co wykorzystał Musso i przejął drugie miejsce. Tak też kończy się wyścig. Wygrywa Hawthorn, drugi jest Musso, trzeci Fangio, czwarty Mires, a piąty Kling. Najszybsze okrążenie to dzieło Alberto Ascariego. Czas ten wynosił 2 minuty 20 sekund i 4 dziesiąte. Warto dodać, że to był ostatni wyścig dla dwóch kierowców. Pierwszy z nich to Jacques Swaters, ale co smutniejsze dla nas, tym drugim był Prince Bira. No, był z nami od prawie samego początku, ale kiedyś trzeba skończyć. Co ciekawe, po tym jak Bira odszedł, to na kolejnego tajlandzkiego kierowcę Formuły 1 musieliśmy czekać aż do 2019 roku. Został nim Alex Albon. Tak więc oto mamy koniec sezonu.
Ale zanim zobaczymy ostatnie dwie tabele, to kamienie milowe i rekordy. Mistrzostwo kierowców zdobywa Juan Manuel Fangio. Jest to jego drugi tytuł, pierwszy dla kierowcy Mercedesa w historii, pierwszy dla kierowcy Maserati w historii i jedyny przypadek w historii F1, gdzie mistrzostwo zdobywa kierowca jeżdżący dla dwóch zespołów w jednym sezonie. Jest to też ciekawy przypadek, gdyż drugi raz w historii mistrzostwo kierowców zdobywa kierowca jeżdżący dla zespołu, który debiutował w tym sezonie. Przed Mercedesem ta sztuka udała się Alfie Romeo i Farinie w 1950 roku. Ale to był inauguracyjny sezon, więc każdy zespół, który startował, automatycznie startował w nim jakby po raz pierwszy. Bardziej smakowitym kąskiem w tym całym rekordzie jest to, że kolejny taki przypadek po sezonie 54 miał miejsce w sezonie 2009. Wtedy to mieliśmy Brawn GP oraz mistrzostwo Jensona Buttona. Tutaj mamy tabelę kierowców. Jose Froilán González był drugi, trzeci Mike Hawthorn, a czwarty Maurice Trintignant. I jak na dłoni widać, że Scuderia dalej jest mocna, co potwierdza tabela konstruktorów. I tak wiem, nie było wtedy mistrzostwa konstruktorów, ale my je sobie policzymy takim schematem, jak liczono pierwsze mistrzostwo konstruktorów z 58 roku, czyli po prostu tak jak dla kierowców liczyło się 6 najlepszych wyników, to dla zespołu też liczyło się 6 najlepszych wyników. My to sobie zoptymalizujemy pod kątem tego sezonu, więc liczymy 5 najlepszych wyników. W tej tabeli tak naprawdę liczą się Mercedes, Maserati i Ferrari. 5 najlepszych wyników daje Mercedesowi 37 punktów i pierwsze miejsce. Na drugim miejscu jest Scuderia Ferrari 34,14 punkta. Trzecie jest Maserati 30,14 punkta. Tak oto kończy się sezon 1954. Biorąc pod uwagę to, że mamy 4 zespoły z dość szybkimi samochodami, następny sezon może być naprawdę ciekawy. Ode mnie to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę miłej pory dnia, podczas której to oglądacie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.